Dzień dobry, z tej strony Damian Mroczyński, a także
Dzień dobry, Tomasz Kalisz.
witam serdecznie. Szanowni Państwo, dzisiaj chcielibyśmy jakby przedstawić Państwu dodatkowe rozwiązania i nasze propozycje w celu wprowadzenia dwuskładnikowego zabezpieczenia na kanwie pojawiających się pytań do nas związanych z przeprowadzeniem egzaminów. Szanowni Państwo, jesteśmy już w aplikacji Forms, to jest też bardzo ważne. Ten test, który teraz Państwu przedstawimy, to rozwiązanie oczywiście może być stosowane i to w aplikacji Forms, jeżeli chcemy przeprowadzić egzamin, a także w aplikacji Teams za pomocą Forms. Klikamy na nowy test, wpisujemy tytuł, niech to będzie zadanie, zadanie. I tutaj, Szanowni Państwo, nowość. Klikamy dodaj i w pierwszym pytaniu proponujemy wpisać podaj imię i
Nazwisko oraz numer albumu. Chodzi o to, że z automatu, kiedy przygotowujemy test, zaznaczamy tutaj przypisanie imienia i nazwiska studenta, ale gdyby się okazało, że z powodów systemowych ono nie zostało dołączone, to dzięki temu, tej propozycji, którą teraz Państwu przedstawiliśmy, nie będzie żadnej wątpliwości.
tak, dla wszystkich.
I teraz proszę popatrzeć dalej, jakbyście Państwo konstruowali test, dodają kolejne pytania, bądź też pytania testowe, pytania otwarte, w zależności od tego, jaki przyjmują Państwo format egzaminu, ale dzięki temu na formularzu będzie zawsze imię i nazwisko studenta plus jego numer albumu, więc w tym momencie to zadanie będzie zawsze w sposób pewny przypisane do konkretnej osoby.
Tu zaznaczamy drugą. Tak. Nazwisko. Jak najbardziej. I Szanowni Państwo, jeszcze jedną rzecz przypomnimy. Dla pewności wchodzimy w ustawienia. Szanowni Państwo, kiedy otworzą nam się ustawienia, zawsze muszą być zaznaczone następujące czynności, jeżeli chodzi o przeprowadzenie egzaminu lub zaliczeń w przyszłej sesji. Czyli tylko osoby w organizacji mogą odpowiadać.
Dzięki temu wszyscy studenci, którzy mają konto w naszym systemie Office trzysta sześćdziesiąt pięć, są identyfikowani, widzą Państwo odznaczoną kolejną kategorię
Zarejestruj imię i nazwisko.
oraz jedna odpowiedź na osobę. Jeżeli te dwie rzeczy są odznaczone, to także test zostanie nadpisany imieniem i nazwiskiem studenta, do którego przypisane jest konto, obok tego zabezpieczenia, które tutaj jest dodatkowe. Więc widzą Państwo, że podwójnie dzięki propozycji, która teraz jest przedstawiona, test jest zabezpieczony.
I też Państwo macie za każdym razem pewność, że osoba odpowiadająca na postawione pytania jest tą osobą, która wysyła do Państwa maile. Tutaj też zwracamy uwagę, to już też w wcześniejszych naszych instruktażach było przedstawione zaznaczenie tych oto poniższych
powiadomień, formularzy. Dzięki temu w pełni wiemy, jak test przebiega. We wcześniejszym filmie jest wyraźnie wyjaśnione ustalanie daty rozpoczęcia, zakończenia, losowej kolejności pytań. Wszystkie te elementy we wcześniejszych filmach były przedstawione, zatem tu ograniczymy się tylko do tego, do odwołania do wcześniejszych filmów.
To cóż, życzymy pomyślności przy przeprowadzaniu zajęć, także egzaminów. Jeszcze raz bardzo dziękuję za współpracę profesorowi Kaliszowi. Z, moje...
Dziękuję i sukcesów.
Z naszej strony to wszystko. Sukcesów!